Siemanko wszystkim, ja jestem Juras Piro i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dziś nie ma strzelania, ale może dzisiaj jeszcze nagramy strzelanie, bo przyszła kolejna paczka. Drugiej, nie, chwila. Drugiej i trzeciej paczki nie nagrywałem. Nagrywam teraz czwartą, jeszcze będzie jedna. Jeszcze jedna, czyli w sumie czeka was jeszcze ta, jeszcze dwie kolejne. Nie wiem, czemu wam pokazuję to palcem. Jak i tak mnie nie widać, tylko widzicie podłogę, na której wszystko będzie, ale nieważne. Lecimy, już wam biorę to. Opa, opa. Opa, się sypie. Ale jak widzicie, za dużo rzeczy tu nie ma, chyba że takich. Są to dwie dobre, no w sumie trzy, bo jakiś gratis dostałem od sklepu odpalaj.pl, zamawiałem. Polecam, bo szybko naprawdę to robią. W 2 dni się wyrobili i zapraszam ich gratisy dodali, więc naprawdę dziękuję. To jakaś karciocha leży, ale nieważne. Dobra, to zabierzemy pierwszym z brzegu. Są to 4 rakiety hukowe Dum Boom. Są dość długie. O, rurkę mają, a rurki nie widziałem nawet, ale git, podoba mi się. Czekajcie, bo tak, kategoria F3. Czekajcie, bo to jest czeski. No dobra, kategoria F3. Produkowano w Chinach. Wyprodukowano na 2023. Termin ważności to 2033 rok. Dobra, czekajcie. Gdzie tu jest? Nek to jest 160 gram na 4 rakiety, czyli 160 na 4. Kurczę, słaby z matmy byłem. Chwila, chwila. O, się zbłaźnię, ja pierdolę. 160 na 4. To jest 40 gram na sztukę, jak dobrze liczę, no. 88,8 to jest 16. 40 gram neku na taką rakietę. A nie są jakieś bardzo duże. No tu widzicie w porównaniu do normalnej jakby dłoni. Coś tam lata, ale nie wiem co. To mi się trochę opakowanie rozerwało, tylko dlatego, bo tu taśma była. Nie, dobra, mamy takie rakietki 4. Lecimy dalej.
Dalej lecimy też z rakietkami, ale tu są głównie pirobajery, jedna wyrzutnia jakby, co nie? Tu są pirobajery, bo wszystkie inne petardy w ogóle mam już kupione. Zresztą jak oglądaliście film z odpalaniem, to widzieliście. Tu mamy Whistling Rockets, Prime Fireworks, no nie wiem, czy taki Prime, 12 sztuk od Triplexa. Zwierzęce rakietki. Ja lubiłem zawsze się takimi rakietkami bawić. One takie fajne były, śmiesznawe. Z ręki można było nawet je puszczać. Znaczy nie, niby nie można, ale się je puszczało, co nie? Czekajcie, wam tu dam. O. Się ostrość nie chcę złapać. Kurwa szmać. Dobra, nie. 12 takich małych rakietek. I czekajcie, może tu jest gramatura podana. Mam się łap telefon. Ja pierdolę. 7,32 grama na 12 sztuk. Kategoria F2. Dobra, dalej lecimy. Są to magiczne kulki. Magiczne kulki od Hestii. Kurczę. O, magiczne kulki. Kurwa. Nie no, magiczne kulki od Hestii, co nie? 6 sztuk. Mamy tutaj, jest kategoria F1. Całkowity link to jest 7,2 grama na 6 sztuk. Czyli nieco na sztukę to wychodzi 1,2 grama. Dobra. Dalej mamy... O! I pozmieniały się te kuleczki dymne. Ej, one są jakby... Mogę powiedzieć, że z cementu, tak jakby. Kiedyś były takie w krepinie takie, a teraz są z cementu. One są twarde, naprawdę. Mega zadymki od Triplexa, kod to TXF720. Dalej tutaj mamy NEC 13,8 grama na opakowanie. Kategoria T1? Co to jest T1? Ej, pierwszy raz się spotkam z kategorią T1. Co to jest? No patrzcie. Tutaj macie... Kurna mać. O. Macie tu kategorię T1. Co jest nie tak, to ja nie wiem.
Się wyostrzyć nie chcę, gówno, ale autentycznie jest tu kategoria T1, no. Musicie mu wiedzieć. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Dobra, tutaj mamy Mosquito Cyrkoblitz. Takie 6 sztuk od Piromaxa. Kod to jest PX6209. Kategoria F2. Gramatura to jest 9,9 neka na 6 sztuk. A więc zobaczymy. Fajne noc mi się wydaje. Dobra, dalej mamy Fly Top Color. Color od Hestii. To pewnie są bączki jakieś. Czekajcie. Kurczę, nie mam żadnego noża przy sobie. Ale mam nożyczki, więc jakoś po... O Jezu, patrzcie to! O, siadło. O kurwa. No to GG. O, dobra, przeszło. Dalej też tu mamy. Git. O Jezu, jeszcze tu na środku. Boże! Nie pierdalaj. Tu mamy, nie wiem co to w sumie. Bączki pewnie jakieś. Nek 1,5 grama. Kategoria F1. Zobaczcie, ale myślę, że to bączki jakieś. Różne kolory są. Nie wiem. Dobra, dalej mamy kolejne bączki od Triplexa. TXB 484, kategoria F1, 6 sztuk. Czekajcie, bo mi się światło odbija. NEC 12 gram na 6 sztuk, czyli 2 gramy na sztukę. Czyli one mogą być dość spoko, te bączki. No, fajną szatę graficzną mają, taką meksykańską jakby. Zapomniałem jak to. Zapomniałem jak się jakby święto zmarłych w Meksyku zwało. Totalnie nie pamiętam. Ale patrząc na górę tych bączków, totalnie mi się przypominają czasy, gdzie mój staw wyglądał tak, że miałem zestaw rakiet, małą kosteczkę dziewięciostrzałową, 20 mm i właśnie takie bączki, kurna, takie bączki, kolorowe chmurki w ogóle rzymskie ognie, znaczy różdżki Harry'ego Pottera. Dobra, dalej mamy, aha, myślałem, że to Nie wiem, taką tracę jakby srebrną. Czuję się oszukany, bo zapłaciłem 11 zł za 6 sztuk. A nic nie było. No nic, dobra. Dało się to dłuższe. Dalej mamy w gratisie petardę od Jorge TP 1500 NEX 0,8 grama, kategoria F3. Uwaga, bardzo głośno. Zobaczymy, jak bardzo głośno będzie. Nie wiem, taka petardka. Dalej mamy Killer Bulldog, kategoria P1, czyli to jest emiter. To jest emiter i ma on, uwaga, myślę, że jeden. Co? To ma 2 gramy na sztukę. Nie widać, ale ma 2 gramy na sztukę. Kod to jest XP 1030. 2 gramy na. Ej, to mogą być mocne. Zrobimy sobie porównanie. Killer Bulldog versus Powerful Bulldog. Po dwugramówek sobie zrobimy. Ty. Ja myślałem, że one jednogramówki są. Nie wiem. Dobra, kolejna rzecz to jest Explosive Balls. To może być spoko od Piromaxa. Kod to PX6208. 3 sztuki takie. Ja wiem, co to może być. To mogą być takie duże, cracklingowe kule. Klasa F2. Made in China. I kurna, nie mogę znaleźć tej gramatu. O, NEC 45 gram, 15 gram na sztukę. To może być całkiem spoko. Dobra, dalej mamy. No, widać, dostałem gratis paczkę Killer Bulldogów od Triplexa, 20 sztuk na paczkę. Czyli albo tamten Bulldog był w gratisie, tak o, jako osobna petarda. Nie no, wypaść by nie mogło, bo jest tak to wzięte, że to. Chociaż może. O Jezu. Ale to jest dziwnie zapatrz. Jezusie. Ale dziwne. Patrzcie, jakby coś im nie wyszło. Aha, dobra, nieważne. Ja to dobry jestem. Tu mamy to otwarcie. I mamy tu Killer Bulldog. Też 2 gramy na sztukę. Ale dziwne. 20 sztuk. Nie wiem. Zobaczy się. Porównamy. Dobra, i ostatnia finałowa rzecz. A właśnie, tutaj mam jeszcze wlepki odpalaj.pl, sklep z fajerwerkami i odpalaj.pl, sklep z fajer... To są wlepy?
Kurwa. Ej, co to jest? Nie no, to są wlepy. Jak chuj. Ono, to są wlepy. Takie fajne dwie dostałem. Jeszcze mamy tu jakąś śmiechol. Coś do YouTube'a, testy, unboxingi, recenzje, konkursy. Może wpadnę do ziomeczka. Tak czy siak, pozdrawiam cię. Jeśli byś to oglądał. Pozdro dla ciebie. Dobra, lecimy. Wyrzutnia finałowa, która będzie. Select Box Professional. I tu widownią, dla której strony może być tak i tak, ale to jest kątowa wyrzutnia, jak można zauważyć. PX Pro 5. Dobra, czekajcie. Wysokość strzałów to jest 45 metrów. 90 strzałów, 25 mm. Czekajcie, może gramaturę wam tu pokażę. O, tu macie te. Takie coś. O, jest ląd rezerwowy. Coś takiego jest. O. Mamy klasę F3. NEC 9, NEC 995 gram. Czyli maksymalnie ile w sumie może być. Bo do kilograma wyrzutnie są na taka kategorię F3. Made in China, kategoria F3. No, zobaczymy sobie, jak to będzie waliło. A więc ja się z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Może jeszcze dzisiaj, albo jutro go wrzucę. Tak czy siak, widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie lajkacza, subika i dzwoneczek. Ja się z wami żegnam. Cześć i do następnego.